24 października, Ewangelia Łukasza, 12 rozdział, wiersze 49-53. Teściowa przeciw synowej, a synowa przeciw teściowej. Myślę, że czasami trudno komentować te słowa, bo wypływają one z samego życia. Chciałbym się powiedzieć, że niestety wypływają z samego życia, z różnych nieporozumień, które są między osobami, ale dzisiaj ta Ewangelia nie mówi o tym, że ten podział jest związany z rzeczywistością przyrodzoną, związaną z naszymi charakterami, uprzedzeniami, chęcią prowadzenia innego stylu życia, itd. itd. Raczej Jezus mówi o rzeczywistości, której byśmy się nie spodziewali, bo, bo przecież mówi się o tym, że Jezus jest księciem pokoju, mówi się, że błogosławione są stopy tego, który głosi pokój, który głosi Ewangelię. A Jezus tutaj mówi o rzeczywistości, można być paradoksalnej czy nawet absurdalnej, bo stwierdza, że ta Ewangelia, Ewangelia pokoju, Ewangelia miłosierdzia, bo przecież jesteśmy w Ewangelii świętego Łukasza, który jest piewcą miłosierdzia Bożego, może doprowadzić do ogromnych podziałów i to pośród właśnie najbliższych, w rodzinie, pomiędzy teściową a synową, pomiędzy Matką, a córką, pomiędzy ojcem, a synem. Bo okazuje się, że może być właśnie tak, że ktoś tę Ewangelię przyjmie, a ktoś ją odrzuci. Niech Was błogosławi, Bóg wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Do usłyszenia.